Mamy taką wczesną wiosnę jeszcze. Widzimy dużo takich brązowych liści. Proszę Państwa, to najczęściej są dęby. Na dębach właśnie możemy zaobserwować bardzo długo do samej wiosny wiszące liście. Wejdźmy więc do lasu. Zobaczymy, co się dzieje. Noce zimne, dni też nie za ciepłe, ale już słoneczko ładnie grzeje. Możemy obserwować całkiem sporo gatunków roślin, które się zielenią. I tutaj mamy kuklika pospolitego. Jak się dobrze przyjrzymy, jest oczywiście też pokrzywa. No i oczywiście ziarnopłon wiosenny. No i w lesie napotykamy na taką zieloną mgiełkę. Jest to czeremcha. Znajdujemy się w lesie miejskim, wprawdzie na obrzeżach, ale jednak stąd też liczne odgłosy cywilizacji, ale nie szkodzi, proszę Państwa, takie lasy czy też tereny dzikie blisko miejsca zamieszkania to jest prawdziwe bogactwo przyrody. Nie trzeba daleko jeździć, a wystarczy wybrać się właśnie w takie miejsce i też znajdziemy dzikość, znajdziemy ciekawe gatunki i możemy się cały czas, że tak powiem, czegoś uczyć o przyrodzie. Wspominałem o liściach, młodych liściach czeremchy. To jest właśnie pień czeremchy. Jest to niewielkie drzewo lub krzew o takich właśnie krzywych najczęściej pniach. Wyrastają o tak jak tutaj i później się przekrzywiają. Te gałęzie też takie są chaotyczne, można powiedzieć, w różne strony. A oprócz czeremchy w lesie tym właściwie dominuje dąb. Czeremcha to jest w zasadzie taki element podszytu, natomiast właśnie piętro drzew to jest dąb bezszypułkowy przede wszystkim. Poza tym jest tu trochę klonów, lipy, no i też graby, proszę Państwa.
Znalazłem dąb o wyjątkowo pięknej zielonej korze. Rzecz jasna nie jest to kolor naturalny dla samego dębu, dla gatunku, natomiast wywołany jest on przez porastające korę glony. Z zielonych młodych listków znalazłem jeszcze glistnika jaskółcze ziele. Trochę nietypowe miejsce, jak dla tej rośliny akurat w tym lesie, ale tu jest troszeczkę światła, taki półcień właściwie i on sobie tutaj rośnie. A tuż nad nim gałązki bzu czarnego, też już z listkami. To nawet nie są takie duże, tam dużo większe widziałem. W tym gąszczu jeszcze jeden przejaw wiosny w postaci zielonych listków. Jest to dzika porzeczka, która też bardzo wcześnie wypuszcza liście. Ta dzika porzeczka jest gatunkiem, między innymi, który dał początek odmianom uprawnym porzeczki. Wspominałem o grabie, oto właśnie grab. Też liczne drzewa właśnie w tym lesie. W takiej pobruzdowanej podłużnie korze, ciemnej, bardzo ciemnej, z zagłębieniami, z takimi właśnie spękaniami, jak tutaj. No i tutaj liść grabu suchy o takich ząbkowaniach, piłkowaniu na brzegu.